W tym odcinku omówimy sobie pewien mniej znany, a bardzo ważny parametr kondensatorów, czyli E S R. W poprzednim odcinku zagadką było pytanie, co to jest transmitancja filtra. Mówiąc prosto, transmitancja określa wartość tłumienia filtra lub w przypadku filtrów aktywnych może to być jego wzmocnienie. Obliczamy to tłumienie tym wzorem, gdzie K jest sygnałem wyjściowym, a T sygnałem wejściowym. Wszystko byłoby proste, ale mamy tutaj literkę S, którą zaznaczyłem na czerwono, która nieco komplikuje nam sprawę. Jest to tak zwany operator Laplace'a, który jest operatorem różniczkowym drugiego rzędu. Bardzo groźnie to brzmi, ale nie wdając się w szczegóły, można tylko powiedzieć, że z racji zależności takiego tłumienia od częstotliwości pojawiają nam się komplikacje w obliczeniach, gdyż mamy tam liczby zespolone, podobnie jak w przypadku impedancji. W każdym razie kilku z Was odpowiedziało zupełnie prawidłowo i gratuluję dużej wiedzy w temacie. A teraz wracamy do prostszych, mam nadzieję, rzeczy, czyli do parametru E S R. Na początek oczywiście wypada rozszyfrować skrót E S R. Oznacza on Equivalent Series Resistance, czyli zastępcza rezystancja szeregowa. Parametr ten odnosi się, tak jak powiedziałem, do kondensatorów. Przypomnijmy sobie, jakie w ogóle parametry mają kondensatory. Podstawowym parametrem jest oczywiście pojemność elektryczna, wyrażona najczęściej w mikrofaradach lub nanofaradach. Innymi parametrami są napięcie pracy oraz reaktancja pojemnościowa kondensatora. Wszystkie te parametry określają kondensator idealny, czyli taki, który nie wykazuje żadnych strat ani w dielektryku, ani w elementach przewodzących, wyprowadzeniach i tak dalej. Jednak parametry rzeczywistego kondensatora odbiegają dość znacznie od ideału i właśnie parametr E S R jest wynikiem niedoskonałości kondensatorów. Co właściwie wpływa na wielkość parametru E S R? Otóż jest to rezystancja wyprowadzeń kondensatora, połączeń wyprowadzeń z okładkami, a także straty w dielektryku powstające przy oddziaływaniu zmiennego pola elektrycznego. Wielkość E S R wyrażamy w ohmach, tak jak zwykłą rezystancję elektryczną. Jak łatwo się domyślić, im mniejsza jest rezystancja E S R, tym lepiej. Zwiększenie tej wartości powoduje wzrost temperatury kondensatora, co nie jest dla niego korzystne. E S R można przedstawić przy pomocy szeregowo połączonej pojemności kondensatora i rezystora, który właśnie ją reprezentuje. Zmienia się ona wraz z temperaturą i częstotliwością pracy prądu, przy jakiej pracuje kondensator.
Jak łatwo się domyślić, wartość E S R kondensatora zależy od jego pojemności. Im jest ona większa, tym E S R jest niższe. Ale nie tylko zależy ono od pojemności. Również wartość napięcia znamionowego kondensatora ma wpływ na wielkość parametru E S R. Im bardziej im napięcie znamionowe jest wyższe, tym E S R jest niższe. Ma na to wpływ zapewne większy fizyczny rozmiar kondensatora na wyższe napięcie. Niestety współczynnik E S R nie jest stały dla kondensatorów. Proces starzenia powoduje obok zmniejszenia ich pojemności także zazwyczaj wyraźny wzrost współczynnika E S R. Powoduje to zwiększenie temperatury działających kondensatorów, co z kolei przyspiesza wysychanie elektrolitu. Dla kondensatorów elektrolitycznych gorszej jakości proces ten następuje zazwyczaj dość szybko i tracą one swoje parametry. Czasem takie procesy odbywają się bez wyraźnych oznak zewnętrznych, to znaczy kondensator wygląda dobrze, nie jest spuchnięty, a mimo to trzeba go już wymienić. Na co właściwie ma wpływ wartość współczynnika E S R? Otóż ma on wpływ na przykład na właściwości filtrujące kondensatorów w zasilaczach. Głównie dotyczy to kondensatorów elektrolitycznych o średnich i dużych wartościach pojemności. Nawet kiedy kondensator zachowuje swoją znamionową pojemność, ale jego E S R jest zbyt wysoki, to skuteczność filtrowania zmniejsza się, bo zakłócenia muszą pokonać znaczną rezystancję zastępczą, płynąc na przykład do masy. Oprócz tego w takich okolicznościach kondensatory mają tendencję do nadmiernego grzania się, co często powoduje ich charakterystyczne puchnięcie lub nawet wycieki elektrolitu. Taki scenariusz jest bardzo popularny we współczesnych urządzeniach wyposażonych w zasilacze oparte na przetwornicach, gdzie następuje z tego powodu czasem wiele uszkodzeń. Dlatego w przetwornicach i zasilaczach impulsowych stosuje się czasem specjalne kondensatory elektrolityczne mające niski współczynnik E S R i są one zwane Low E S R. Innym przykładem zastosowania kondensatorów o małym współczynniku E S R są pasywne zwrotnice głośnikowe, gdzie kondensatory w takiej zwrotnicy muszą przenosić duże moce kierowane do głośników średnio- i wysokotonowych, a w niektórych modelach moce mogą sięgać kilkudziesięciu watów. W związku z tym kondensatory takie nie mogą posiadać dużej rezystancji szeregowej, gdyż po prostu spaliłyby się na skutek wysokiej temperatury. Czy można mierzyć wartość E S R kondensatorów? Można, ale jest to nieco bardziej skomplikowany pomiar niż na przykład zwykłe mierzenie pojemności czy rezystancji. Można go wykonać przy pomocy generatora i oscyloskopu, tak zwaną metodą techniczną, ale jest to dość skomplikowane i nawet nie jestem pewien, czy sam dałbym sobie radę w obliczeniach za pomocą tej metody. Ale jest to możliwe i czasem, kiedy nie mamy wyjścia, trzeba to zastosować. Na szczęście są specjalne mierniki, które w łatwy sposób pozwalają mierzyć wartość E S R. Tutaj mamy przykład takiego miernika. Ma on oznaczenie M E S R sto i należy do średniej klasy mierników tego typu. Kupiłem go na eBayu, jego cena to około dwieście złotych, a więc nie jest on zbyt tani.
Można również kupić uniwersalne testery elementów elektronicznych, które jako jedną z funkcji posiadają pomiar E S R, ale nie wiem, jaka jest ich dokładność ani metoda pomiaru. Ten miernik sprawuje się bardzo dobrze i dzięki niemu wykryłem już sporo uszkodzeń kondensatorów, głównie elektrolitycznych w układach przetwornic, ale również we wzmacniaczach i innych sprzętach audio i wideo. W sieci można znaleźć także dużo projektów do samodzielnego montażu takich mierników. Większość z nich zazwyczaj opartych jest na mikrokontrolerach. Można również dostać gotowe kity do samodzielnego montażu w niskiej cenie. Jak najbardziej polecam taką drogę, bo dla zastosowań amatorskich takie projekty są zupełnie wystarczające, a dzięki ich budowie można sporo się nauczyć. Są również mierniki dużo droższe, bardziej dokładne, takie jak na przykład B K Precision osiem osiem sześć czy PICTECH dwadzieścia jeden siedemdziesiąt. Spróbujmy zmierzyć sobie coś naszym miernikiem. Mamy tutaj jakiś kondensator elektrolityczny. Zapinamy sobie kabelki do jego zacisków. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby koniecznie kondensator przed pomiarem rozładować, ponieważ akurat ten miernik nie posiada funkcji automatycznego rozładowywania, chociaż te droższe mierniki, niektóre z nich przynajmniej, taką funkcję posiadają. Tak więc zapinamy minus do minusa, czyli czarny do minusa, czerwony do plusa i odczytujemy wartość E S R. Wynosi ona w tym przypadku zero przecinek trzydzieści jeden setnych ohma i miernik mówi nam, że pisze nam, że to jest dobry kondensator z niskim war-, z niską wartością E S R. Zapnijmy sobie inny kondensator. Przy kondensatorach pamiętamy, przy nowych kondensatorach elektrolitycznych pamiętamy, że dłuższa nóżka to zawsze jest jego plus. I tutaj również mamy niską wartość współczynnika E S R, wynoszącą dwa, około dwudziestu setnych ohma. Taki miernik przed y, użyciem należałoby wyzerować. Tak więc zwieramy ze sobą sondy pomiarowe i naciskamy przycisk zero i wtedy miernik się kalibruje i pokazując nam wartość zero ohmów i wtedy możemy przystąpić do pomiaru. Zmierzmy sobie jakiś kondensator o mniejszej pojemności. No i widzimy, że tym razem E S R wynosi osiem i trzy dziesiąte ohma, a miernik mówi nam, że jest to dobry kondensator, jeśli pojemność jest mniejsza niż dziesięć mikrofaradów. A ponieważ ten kondensator ma pojemność dwa i dwie dziesiąte mikrofarada, to możemy założyć, że jest on sprawny, zwłaszcza że on jest nowy, jak widać. Tutaj na dole jeszcze pod zaciskami mamy taką specjalną tabelkę, nie wiem, czy to widać.
która nam pokazuje, jaką wartość E S R powinny mieć sprawne kondensatory przy odpowiednim, przy odpowiedniej pojemności i przy odpowiednim napięciu pracy. Możemy sobie sprawdzić, jaką kondens-, jaką wartość E S R powinien mieć na przykład o pojemności stu mikrofaradów na szesnaście woltów powinien mieć zero przecinek siedem dziesiątych ohma. To jest bardzo pomocne również. Inną rzeczą jest, że ta, te cyferki na tej tabelce są bardzo małe i słabo je troszkę widać. Kondensatory podczas pomiaru rezystancji szeregowej można zazwyczaj mierzyć bez wyciągania ich, bez wylutowywania ich z układu, ale nie zawsze, bo czasem trzeba uważać na włączone do nich równolegle elementy, na przykład jakąś diodę. Co prawda rzadko się to zdarza, ale trzeba na to uważać i również trzeba uważać, aby jakieś uszkodzenie w układzie nie fałszowało nam wyników, wyniku pomiaru E S R, bo na przykład jakaś przebita dioda lub tranzystor, który gdzieś tam w układzie się bo-, bocznikuje nam nasz kondensator, to wtedy miernik wykaże nam bardzo niską wartość E S R, chociaż na przykład kondensator może być już bardzo zmęczony i mieć wysoką wartość współczynnika E S R. Trzeba sobie zdawać sprawę, że testowanie kondensatorów na wartość E S R przy pomocy wspomnianych testerów, na przykład takich jak ten, czy nawet metodą techniczną, często nie oddaje prawdziwych warunków pracy kondensatora. Głównie chodzi tutaj o częstotliwość i prąd, przy jakim one pracują. Pomiary takie wskazują nam tylko, czy kondensator nie jest uszkodzony i czy jego parametry nie odbiegają od normy, ale nie daje nam gwarancji, nie daje nam informacji o tym, czy taki kondensator sprawdzi się w danym układzie, czyli tam, gdzie chcemy go użyć. W nowoczesnych przetwornicach o wysokich mocach, gdzie elektrolity pracują przy dużych częstotliwościach i wysokich temperaturach, mają one naprawdę ciężkie warunki pracy, dlatego kiedy zależy nam na tym, aby urządzenie, gdzie pracują nasze elektrolity, było niezawodne i po ich wymianie nie uszkodziło się nam po jakimś czasie ponownie, warto przejrzeć noty aplikacyjne kondensatorów, czyli przy jakim prądzie, częstotliwości i przy jakiej temperaturze mogą one bezpiecznie pracować oraz czy zastosować kondensatory Low E S R, czy nie. Warto to zrobić choćby dlatego, aby nasz własny telewizor czy monitor komputerowy pracował sprawnie jeszcze przez wiele lat. Omawiając kondensatory, mówiłem o tak zwanych kondensatorach Low E S R, ale istnieją jeszcze kondensatory tak zwane Low Impedance. Do jakich układów są one przeznaczone? Odpowiedzi udzielamy oczywiście jak zwykle w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktor szumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.